Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jaakubek, dzisiaj gramy w Bombermana razem z Adusiem, przywitaj się.
Hej.
No, przywitał się, więc zaczynamy ten odcinek i lecimy. Ja jestem tym u góry.
Eee,
Dobra, mam już e, pierwsze moce i mam już dwie bomby.
Gówno.
Jak gówno.
Jak się zginąłem?
<laughs> Jeszcze raz, dawaj, jeszcze raz. Jestem teraz tym czerwony, jakby ktoś nie wiedział, żeby wszystko było jasne. E, jestem czerwony. I nagle ktoś zaraz zacznie dzwonić. Nie mam żadnych mocy jeszcze. A mam jakąś bombę.
Close.
Coś się nie udało.
O.
<gasps> Dzięki.
Śmiech konia.
Już nawalam spację od razu. Jak ja zginąłem?
I don't know.
Yy... No jak ty zginąłeś? Kiedy my do siebie dojdziemy?
Nie wiem. Wow!
<laughs>
Wow!
O, nie, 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 nie. Nie. No, chory jesteś?
Wow! Wow!
O, prawie zginąłem.
Wow! Holy!
Nie, nie. Jest, żyję, żyję. Ja tu żyję, żyję. Ale się zesrałem tymi bombami.
No nie,
A, wygrałem! On w ogóle, on tańczy, czy co on robi, ten, ten pingwin?
nie wiem, mi się wydaje, że on pływa.
Aha. Tak, po lodzie. Mam bombę, mam bombę.
Nope.
Ty śmieciu! No <laughs> nie! R I P! Zginąłem.
A ja nie.
Ty też zginąłeś.
Prawda. Jestem czerwony.
Zobaczymy, zobaczymy na filmie.
Nie, nie zginąłem.
Zobacz.
Nie zginąłem.
Zginąłeś w ostatniej chwili, w ostatniej sekundzie.
Nie kłam mnie.
A ja widziałem.
Nie mogę już widzieć, bo nie zginąłem.
Zginąłeś.
Nie zginąłem.
Zobaczymy na filmie.
No dobra.
Dobra.
Masz zbliżenie zrobić.
Szkoda, że to w ogóle nie jest na więcej osób. R I P jest! Czemu ty nie mogłeś wyjść?
No bo się zablokowałem.
Przez... Mogłeś się tam <laughs> popchnąć.
No nie mogłem właśnie, no nie miałem tej mocy jeszcze.
Aha!
<clears throat>
A, bo to się jest, to jest moc.
Och, tu.
Dzięki za info.
Nie ma za co, przyjacielu. Bomba. Trzecia bomba.
Mam bombę, mam bombę.
Czwarta bomba. O, teraz mogę bomba.
Czemu tego nie ma na wiele osób? Powinno być, powinien być jakiś tryb na wiele osób.
Ale mam.
Takie cztery osoby. A w sumie jest! Jest taki Bomberman na cztery osoby.
Będzie można sobie zagrać.
Ja tam zawsze mogę do ciebie wpaść.
Ale chodzić nawet przez internet.
Nie.
Ale, ale też jest na tym, na lanie. Normalnie, jakim lanie?
O, o, o.
Yy, bez ten, przewodowo.
No przecież ja nie dotknąłem tego.
<laughs> My nawet do siebie nie dojdziemy.
Ta gra jest... Ta gra jest zbugowana. Bez kitu.
Dojdźmy do siebie i najpierw wykośmy całe to pole. Dobra, jest taka akcja. Nie zgiń. Kosimy całe to pole, żeby tylko zostały te białe, nie te lody, że lody musimy wykosić. I zostajemy na końcu i, i będziemy jeden na jeden walczyć.
Chyba nie będziesz miał ze mną szans.
Czemu?
A ja tam wiem.
Zobaczysz.
Ojej.
No nie, no nie. O, nie, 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 nie.
Nope!
O, nie!
Co za gówno.
No prawie, no.
Ja.
Czy ty na serio nie umiesz dojść do końca?
Ja nie potrafię, no. Holy.
Nie, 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 nie!
Nie, nie gówna.
No nie!
<laughs>
No my tam nie dojdziemy do końca. Uważaj, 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 bo ja duszę ich tam rozłożyłem. A mam tylko trzy bomby, ale one są mega mocne. O, o, uważaj. I ostatnie. Ostatnie, rozwal to. Rozwal to. Rozwal to ostatnie. Idziemy do narożników.
Ej, mam laga! What the fuck? Miałem dwie.
Właśnie widziałem. No, ja idę do mojego narożnika. I teraz jest bardzo y, klimatyczna, mm, znaczy waleczna muzyka. No nie, i walno to. I walno to!
What?
No nie! <laughs> No, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie. Ja nie mogę w ogóle swoich bomb popychać. To jest nie fair. Dobra, lecę, teraz lecę po ciebie. Lecę po ciebie. Masz mega explosion.
Nope, nope, nope.
Mm, mm. I co? I co? Ale łupu. Ulala.
Jak się sra.
O, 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 jak blisko.
<laughs>
No, a, a, o. <laughs>
Oj. Ale ja mam mocnego kopa.
Prawie w to.
Huu. Nope, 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 nope. Nope. Ej, co jest?
<laughs> Dobra, kończymy ten odcinek.
What the? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Pożegnaj się. Jak można nagrywać trzydzieści minut taką grę?
A widzisz.
Przecież ta gra powinna być easy.
Prawda. No, zobacz, no, nie mogą mi trochę lepszych dać tych mocy?
Nie, proszę. O, lala.
Teraz mam szybkie bieganie. Ha, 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 ha.
Wiesz co, Kuba?
Tak?
Musimy nagrać Daisy.
Ja nie nagrywam Daisy.
To?
Nie lubię Daisy.
Gówno. O,
Teraz jest ostateczne starcie. Du, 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 du. O ty śmieciu, o ty śmieciu. Nie! Ej, razem zginęliśmy. Remis, remis, remis jest. Dobra, więc koniec tego odcinka. Ja tu przestawiam swój mikrofon. Pożegnaj się.
Papa.
No, to już jest koniec odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do innych. <clears throat> No i cześć, papa. Papa.